Zakopane po zaciętej walce nasze. Strasznie się wszyscy cieszą. Adwokaci i dziennikarze roztelegrafowali wiadomość po całej Polsce. Retingerowi ktoś powiedział, że mają dzisiaj rano rozlepiać po ulicach w Krakowie ogłoszenia z tą wiadomością. W drodze z Nowego Sącza do Krakowa najniższy sługa W.Z.
Taką niemal telegraficzną wiadomość przekazał swej matce Jadwidze z Działyńskich generałowej Zamojskiej Władysław Zamoyski 9 maja 1889 roku.
Dziwny to był hrabia Władysław Zamoyski, spokrewniony z najznakomitszymi polskimi rodami arystokratycznymi, zupełnie do nich nie pasował. Urodził się we Francji, tam się wychował. W kraju znalazł się na skutek zbiegu okoliczności. Po prostu został spadkobiercą Działyńskich na Kórniku. Współcześni podkreślają jego charakterystyczną sylwetkę, potężną postać o długiej, patriarchalnej brodzie, postawie iście senatorskiej, a zarazem o czynach, które z tą postawą zupełnie do tej postawy nie pasowały. O jego jakimś głębokim zrozumieniu spraw ludzi prostych. Ubierał się bardzo skromnie, niemalże ubogo, a jednocześnie schludnie. Na ogół to samo ubranie, a właściwie ta peleryna charakterystyczna, którą nosił, była znana zarówno tu w Wielkopolsce, a potem w Galicji. Angażował się w różne ważne sprawy społeczne, ale zawsze starał się pozostać.